Siemano z Mrowiska, dzisiaj jest ze mną aktor pan Modest Ruciński. Dzień dobry.
Cześć, Modest.
Kuba. <laughs> To może zacznę od imprezy studenckiej.
Cześć.
Czy ma pan jakąś...
Idziemy?
O, teraz? Tak o?
No, <laughs> nie wiem, tak zacząłeś.
Nie, nie, no to zacznę od historii studenckiej.
A, okej.
Czy ma pan jakąś taką, która najbardziej w pamięci panu zapadła?
A, ja. Imprezy studenckiej? Mam opowiedzieć imprezę studencką?
Właśnie też...
Nie.
Nie?
Nie opowiadajcie swoich imprez studenckich. Nie, oczywiście jakąś opowiem. E, y, to będzie przyjemne z pożytecznym wobec tego, bo e, była taka impreza, która nie miała być imprezą. Takie są najlepsze. E, spotkaliśmy się, będą nazwiska, nie ma anegdot bez nazwisk.
Ło.
E, e, trójka przyjaciół, e, Magda Różczka, z którą byłem na roku, i Mateusz Damięcki, z którym byłem na roku, i my się przyjaźniliśmy w trójkę. I przygotowywaliśmy się do egzaminu, takiego dużego wykładu monograficznego o Witkacym. Więc czytaliśmy jego dramaty, jego teksty, oglądaliśmy zdjęcia i, i, i obrazy. No i to na nas bardzo wpłynęło. I, <laughs> i w zasadzie nauka z, przekształciła się w imprezę. Ten, to irracjonalne podejście Witkacego do rzeczywistości przeszło na nas.
Mhm.
Więc zaczęliśmy się przebierać i w zasadzie prawie nie trzeba nam było alkoholu. I, i, a, i tylko alkoholu oczywiście, żeby się dobrze bawić.
Mhm.
Na drugi dzień poszliśmy na egzamin z marszu, no bo tak się chodzi prosto z imprez na egzaminy. No i weszliśmy w, w, z takimi strzępami pomalowań, które mieliśmy tego wieczoru, we fragmentach tych, tych, tych kostiumów, które powstały. No i profesor Henryk Izydor Rogacki powiedział, że jesteśmy genialni i z miejsca już wystawił nam oceny w indeksach, ale później oczywiście musieliśmy opowiedzieć, jak wyglądała impreza.
Mhm.
A raczej, przepraszam, nasza nauka do tego egzaminu. No więc tak to wyglądało.
Czyli nie przez...
Więcej imprez nie pamiętam <laughs> i tak dalej.
Czyli można powiedzieć, że przez imprezę da się nauczyć, de facto.
A absolutnie, polecam imprezy z Witkacym, totalnie. Z Witkacym, z, nie wiem, z, z Picasso. Z, o, myślę, że e, dobra impreza byłaby z, no, z Dalim.
Mhm. Ło.
Nie?
No.
To by było, no, no, więc myślę, że takie tematyczne imprezy, proszę bardzo.
To by była też dobra impreza. Dużo dają.
Zaproście mnie.
Dobra, będzie zaproszenie od razu. Przekierujemy. I jest, jak już jesteśmy przy tej szkole aktorskiej i tym czasie, to może ma pan jakieś wspomnienie ze swojego egzaminu wstępnego?
Eee, Mam też wspomnienia z, z innych egzaminów kogoś, ale chodzi o moje.
Mhm. Tak, wstępny właśnie, ten pierwszy taki do dostania się do szkoły aktorskiej.
A, przeszedłem pierwszy etap.
Mhm.
A, i to już jest w zasadzie złapanie Pana Boga za nogi.
Mhm.
A, tak się czułem. I byłem tak zrelaksowany. <clears throat> Następnym etapem były egzaminy ruchowe. I to już był podział na grupy, jedna grupa rano, druga wieczorem. No i tak wszyscy próbowali się zorientować, co tam się na tych ruchowych egzaminach dzieje, a jak wygląda obertas, a jak krakowiak, a stanę na głowie, czy fikołek, yy, przewrót w przód, w tył, czy, czy trzeba gwiazdę zrobić.
Mhm.
No nie wiadomo co. Przerażenie było.
Mhm.
No więc miałem yy, po tym pierwszym etapie taki, taką pewność siebie i z taką pewnością siebie stwierdziłem, pójdę, zobaczę e, na poranną grupę, jak, jak tam atmosfera, z czym ludzie wychodzą z, z sali egzaminacyjnej. No i przyszedłem i przyszedłem w takim, w takim letnim stroju, koszula, jakieś spodnie, sandały. I, no i miałem też, y, miałem też palca dużego rozwalonego.
Mhm.
Miałem taki, taki samemu stworzyłem opatrunek, który wyglądał jak z kreskówki, taki duży palec zawinięty jakimiś bandażami.
Mhm.
No i przyszedłem do, do tej szkoły. Jak tylko wszedłem, to złapała mnie starsza studentka, nie, po prostu studentka. Ja jeszcze nie byłem wtedy studentem. <laughs> No, ale, i że ona mnie, że, czy ja jestem Ruciński?
Mhm.
Ja mówię, tak, no to wołają cię. Jak to wołają mnie? Ja mam wieczorem egzamin. Nie, teraz wołają cię. I rzeczywiście byłem tego dnia na, w, w, wypisany.
Mhm.
I słuchajcie, dorwałem kolegę, którego poznałem na pierwszym etapie. <laughs> On już był po egzaminie. Pożyczył mi spodenki. Wszedłem w tej, wobec tego w tej koszuli, w takich sportowych spodenkach, takich trochę lata osiemdziesiąte.
Mhm.
Z koszula wsadzona w te spodenki, no i na bosaka z tym wielkim palcem. Dodam jeszcze, że kolega no, miał metr sześćdziesiąt i był naprawdę chudy jak palec, więc te spodenki. No i znowu niewiele musiałem robić.
Mhm.
Naprawdę, bo wszystko, co robiłem, prawdopodobnie wyglądało komicznie. I widziałem, jak komisja się pokłada ze śmiechu przy moich krakowiakach i moich obertasach w tym kostiumie, więc później zrobiłem już tylko przewrót w tył i poszedłem dalej.
Może właśnie w tym był sposób, w tym takim z nagła wejścia i zaprezentowania.
Tak, ja to wymyśliłem. <laughs>
Dobra, to teraz może przeniesiemy...
Nie, no to, to tak później jest, no człowiek się dostaje do, do, do wymarzonej szkoły i przez pierwszy okres jest fuksem. Tak zwany fuks.
Mhm.
Fuks roku zerowego. No bo to jest spośród tylu ludzi, no to jest, coś się czasami po prostu wydarza, że się człowiek dostaje, a czasem nie, nawet, nawet jeżeli wydaje mu się, że to potrafi.
Mhm. To teraz może przejdziemy trochę w czasie do przodu.
Bęk.
Tak, mianowicie może przybliżyłby pan studentom, jak wygląda praca przy dubbingowaniu filmów i przy takich nawet dużych produkcjach. Z czym to się je?
<clears throat> W trakcie jeść, w trakcie jeść nie można, bo by się słabo mówiło, więc, więc w trakcie, w trakcie nie jemy. Natomiast no, praca w dubbingu to jest, to jest moja, jed, jed, no, lubię każdy rodzaj pracy aktorskiej, natomiast ta jest, jest, jest naprawdę dla mnie wspaniałą zabawą.
Mhm. Mhm.
Jest wymagająca w, w inny sposób. No, z jednej strony jest to tylko głos, ale y, też nie można się schować za, za ciałem, za mimiką, więc wszystko tam trzeba pakować w, w wyraz twarzy i to jeszcze jakiejś animowanej postaci, <laughs> która składa się z paru kresek i oczywiście wyraża jakieś emocje.
Mhm. Hmm.
E, więc w, w, no, jest to trochę taka dziecięca zabawa, e, jak, jak, jak się w dzieciństwie człowiek bawi. Boże, to ja nie wiem, dlaczego dzieci się bawią w strzelanego, no ale bawiliśmy się w strzelanego.
Mhm.
I, i, i to trochę, trochę, trochę tak jest. Bardzo lubię tę robotę. Rozumiem, że zapytałeś o dubbing, że, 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 że w tym dubbingu pracuję tak. Także dubbing jest super.
Mhm.
Każdy może sobie popróbować sam, wyciszyć głos na imprezie.
Mhm.
Widzicie, jakie mam pomysły na imprezy?
Mhm.
I robić po prostu dubbing i zobaczycie, co się z tego wydarza. To jest, to jest fantastyczne.
A ile trwa właśnie taki sam proces dubbingowania? Na przykład jeden odcinek, jaki jest jakiś dwudziestominutowy?
A, za, a za, zapytaj mnie odcinek czego?
No to na przykład y, znalazłem, że dubbingował pan nawet w Ricku i Mortim.
Na przykład. Tak.
To ile trwa na przykład taki jeden dwudziestominutowy odcinek? To się kręci naprawdę dwadzieścia minut tak od razu?
Nie, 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 nie.
Nie. Nie. <laughs>
Odcinki Ricka i Mortiego miały po trzysta wersów w postaci Ricka.
Mhm.
trzysta wersów. No więc yy, yy, oczywiście wszystko leży, zależy od wprawy, od doświadczenia, więc to się yy, przekłada w, w różnoraki sposób. Natomiast Rick ma jeszcze taką domenę, że on bardzo dużo mówi.
Mhm.
W międzyczasie beka, powtarza słowa, jest w furii, jest, zmienia tematy, ochrzania tego Mortiego. No dużo się tam dzieje, jak wiecie. I, i, i te długie monologi e, Dobra, przyznam wam się, ale nie mówcie nikomu.
Ło, będzie coś fajnego.
<laughs> No więc jak pierwszego dnia przyjechałem na nagranie Ricka, to było latem i już było około dwudziestej drugiej, ja po spektaklu przyjechałem, bo nie mogłem wcześniej.
Mhm.
I zupełnie nie wiedziałem, z czym to się je.
Mhm.
I wszedłem do studia i to był jeszcze, jeszcze wtedy była epoka kartek, a to tak niedawno, siedem sezonów, więc siedem lat. Ale były na, na, na kartkach były wszystkie kwestie, no i monitor, słuchawki, mikrofon i, i jadę.
Mhm.
No i no to Jasiek Aleksandrowicz, reżyser, mówi, no, ja patrzę na te kartki i widzę już taką tabelę po prostu ciurkiem tekstu.
Mhm.
Ciurkiem, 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 ciurkiem. No i to zobacz sobie, zobacz sobie tego kolesia, zobacz jaka to postać. I on mi to puścił. Jak zobaczyłem, jak on nawija, jeszcze po prostu zdziadziałem, z schrypniętym głosem, no to spróbowałem. W połowie tej tabelki mówię, Jasio, nie damy rady, nie damy rady. Nie wiem, o co chodzi w tej postaci, co się z nim dzieje, jak ten człowiek to gra, ale słuchaj, nie ma już nikogo w studiu, nie? Nie, nie ma. Poszedłbyś po wokaler. No i Jasio poszedł i nagraliśmy to. Nagrywaliśmy to ze trzy czy cztery godziny jeden odcinek wtedy.
Mhm.
Później to już idzie szybciej, ale na YouTubie możecie sobie zobaczyć, jak w oryginale jest nagrywany Rick i Morty. Później już bez wokalera się obyło, ale podejście do postaci było w ten sposób, więc to taka, no, to, to czasami z tym się je.
A czy w dubbingu też się tak wchodzi w postać do tego stopnia, że nawet w domu jest się na przykład tym Rickiem, czy na przykład zauważa się, że się mówi głosem tego Ricka?
Wiesz co, przez, yy, przez już długi czas, jak, jak, jak jestem z, z Rickiem, no to jest tak, że jednocześnie zauważam uniwersalność i geniusz, jaki jest wpisany w tę w tę postać, takiego podejścia do życia.
Mhm.
Więc to, to tak jakoś czasami wraca jakiś cytat z niego, jakieś sytuacje i one tak, tak no, trochę dystansują do świata, więc w ten sposób można powiedzieć, że jest postać gdzieś ze mną i to bardzo często z różnych tam postaci.
Mhm.
To jest fajne w tej robocie, że, że spotyka się też ludzi z kartki.
Mhm.
E, no a zdarza się mi się też czasami zaśmiać albo coś powiedzieć i, i albo ktoś, ktoś chce, żebym się odezwał Rickiem, więc tak to bywa.
Mhm.
A no, więc tak. No, no, parę razy usłyszałem od moich przyjaciół, że ty jesteś jak Rick. Nie aż tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. <laughs>